Siemanko, z tej strony Skała, to jest kolejny odcinek FIFA 20 Ultimate Team. Dzisiaj kolejny raport z FUT Champions. Jak widzicie, zbudowałem także nowy skład. W porównaniu do tego, co było w poprzednim odcinku, sprzedałem Messiego, Ronaldo, Zanettiego, a w ich miejsce wlecieli Semedo, Dembele, Ben Yedder, Mbappé i Neymar. Formacja 4-5-1. Podczas meczu formacja ta przechodzi w 4-4-2, gdzie na napadzie są Ben Yedder i Mbappé, Neymar na skrzydle, a parę środkowych pomocników tworzą Seedorf i Petit. Dobra, ale zanim skróty meczu z FUT Champions, zróbmy sobie jeszcze jedno SBC, a dokładnie pamiętne mecze. Do wykonania są cztery składy. Pierwszy to Jeonbuk kontra Ulsan, drugi Spartak CSKA, Mönchengladbach Schalke i na koniec Athletic Bilbao kontra Barcelona. Składy już zostały wcześniej wykonane. Teraz tylko odebrać paczki za te wyzwania i zobaczymy, czy coś się uda trafić. Wysyłamy kolejny skład. Dobra, a teraz czas odebrać paczkę za ostatni skład. Za mecz Athletic Bilbao kontra FC Barcelona. Dobra. Wykonane SBC. Za wykonanie SBC paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. Zobaczymy, czy nam się poszczęści. Zaczynamy od złotej paczki zawodników. Bez ekranów i walkoutu. Erik Lamela, 80 overall. Dobra, wysyłamy do klubu. Pierwsza paczka jak na razie nic ciekawego, ale zobaczymy, czy druga będzie lepsza. Paczka piłkarza Electrum Prime.
Nie tym razem, tak samo jak w pierwszej, tak i w drugiej paczce. Nacho Fernandez 82 overall. Dobra, przejdźmy do kolejnej paczki. Może złota paczka zawodników premium. Także tak jak w dwóch poprzednich paczkach bez ekranów. Środkowy obrońca ze Sportingu Lizbona, Coates. O, i dodatkowo jeszcze Naby Keita z Liverpoolu. Przydadzą się zawodnicy do kolejnych SBC. Dobra, teraz czas na paczkę rzadkich piłkarzy Elektrum. Nie mamy szczęścia jak na razie, bo widzę, że w tej paczce to samo co w poprzednich. Nic ciekawego, Demir Bey 82 overall. Dobra, a teraz czas na ostatnią paczkę, paczkę piłkarzy Elektrum Premium. Są ekrany, bez walkoutu. Chile. SP. Aranguiz. 83 overall. O, i dodatkowo jeszcze Ndombele za Ligę Mistrzów. I ponownie Lamela. Dobra, niestety nie udało się nic trafić ciekawego w tych paczkach dzisiaj. A teraz czas na skróty meczów z FUT Champions. Przeciwnik znaleziony. Lewandowski i Werner, Player of the Month za Bundesligę. W dodatku jeszcze Harit, też Player of the Month. Bellarabi na prawym skrzydle. Semedo. Semedo, fatalne podanie i strata piłki. Trzeba uważać na kontrę rywala. Na szczęście szybko przejmujemy piłkę. Neymar. Neymar na skrzydle. Wycofanie. Podanie do Seedorfa. Seedorf. Petit. Ben Yedder. Ben Yedder. Strzela i jest 1-0. Świetnie. Ben Yedder daje nam prowadzenie w 19 minucie. Świetny początek.
Petit. Hernandez. Wypuszczenie piłki do Neymara. Neymar wypuszcza piłkę Ben Yedderowi. Ben Yedder. Mbappé i jest 2-0. Ledwie 3 minuty minęły od pierwszej bramki. 23 minuta i Mbappé strzela na 2-0. Harit. Werner. Lewandowski. Lewandowski. Lewy jeszcze przy piłce. Uderza, ale broni Van der Sar. Rzut rożny. Harit. Seedorf przejmuje piłkę. Mbappé. Kontra. Dembele. Dembele. Jest za szybki dla Davisa. Mbappé. Jest 3-0. 37 minuta, Mbappé na 3-0. Prowadzimy pewnie. Mamy już 3-bramkową przewagę. Mbappé. Do Ben Yeddera. Ben Yedder lobuje i jest 4-0. Dobrze rozegrana akcja. Ben Yedder daje nam czwartą bramkę w tym spotkaniu. Świetna podcinka. I mamy Rage Quit. Spotkanie nie trwało nawet godziny. Albo nie, przekroczyło godzinę. No nieważne, mamy 10. zwycięstwo. Skład, połączenie Serie A z ligą angielską. Alisson na bramce, Lautaro Martinez, Theo Hernandez goni Jamesa. I go przez chwilę go powstrzymał, ale niestety nie na dłuższą metę. Broni Van der Sar. Seedorf, brawo, świetne przejęcie piłki, Dembele. Ben Yedder, podanie do Dembele. I szansa, ale Alisson broni. Nic z tego nie wyszło. Uj, Martial. I jest 1-0. 40 minuta, Anthony Martial.
Błąd w defensywie, co Martial musiał wykorzystać. Martial. Dalej przy piłce Martial. Martial. Strata piłki. Blą. Jeszcze mamy szansę w tej pierwszej połowie. Neymar. Seedorf. Świetne podanie do Mbappé. Jest 1-1. W doliczonym czasie gry pierwszej połowy spotkania Mbappé daje nam wyrównanie. Bramkarz tu kompletnie nie wiem, co zrobił. Praktycznie strzał na pustą bramkę. Young. Semedo goni Younga. Young jeszcze przy piłce. Świetny strzał finezyjny, ale i też świetna obrona Van der Sara. Strata piłki. Ale Ben Yedder ją przejmuje. Co z tego, skoro znów ją straciliśmy. Na szczęście znów ją mamy. Dembele. Petit. Do Ben Yeddera. Ben Yedder uderza i jest 2-1. 66. minuta, Ben Yedder wyprowadza nasz zespół na prowadzenie. Mbappé. Aj, nie udało się. A już się wydawało, że będzie bramka. Mbappé. Jest rzut wolny. Jak rozwiążemy tą akcję? Czy Neymar będzie strzelał? Albo i nie. Podajemy. I strzał! Niestety zablokowany. Przejmujemy piłkę. Semedo. Neymar. Dembele. Mbappé. Mbappé! Jest 3-1. 80. minuta. Mbappé daje nam dwubramkową przewagę. Kontra rywala. Rywal atakuje. Jest 2-3. Maeda.
Dembele. Znaczy, cierpliwie. Dograjmy te minuty do końca. Utrzymajmy ten wynik. Mbappé. Do Ben Yeddera. Jeszcze. I jest 4-2. Mbappé. Brawo. Już nic nam nie odbierze tego zwycięstwa w tym spotkaniu. Nikt i nic. Fatalny błąd rywala. Chciał wykopać piłkę, ale trafił wprost w Mbappé, który uderzył i jest bramka. I nic w tym spotkaniu już się więcej nie stanie. Wygrywamy 4-2. Kolejne zwycięstwo. Kolejny przeciwnik znaleziony. Dziwna drużyna. Czy mi się zdaje, czy tu zaraz będzie rage quit szybki? Co to za zespół? Zaczynamy pierwszą połowę. Chyba że ten gość naprawdę umie grać tymi zawodnikami. A. Co ty robisz? 1-0. Ben Yedder. Udaje mi wygrać. Zdecydowanie. 2-0. To długo nie potrwa. Już chyba będzie rage quit. I mamy rage quit. Niezbyt długo potrwało to spotkanie. Ale najważniejsze, że mamy kolejne zwycięstwo. Czas na kolejnego przeciwnika i skład Gianfranco Zola na ataku. Na prawym skrzydle Sterling, na lewym Rafael Guerreiro, wersja urodzinowa. Petit. Semedo. Semedo, wypuszczenie piłki do Dembele. I strzał! Jeszcze szansa! Jest! 1-0. Ben Yedder. Ben Yedder daje nam prowadzenie w tym spotkaniu. 19 minuta.
Hernandez. Wypuszczenie piłki do Neymara. Neymar. Neymar. Dembele. Dembele! Jest 2-0. Świetnie rozegrana kontra. I Dembele daje nam dwubramkowe prowadzenie. 26 minuta. Akcja. Mbappé. Mbappé rozpędza się. Mbappé 3-0. To jest knockout. Mbappé 3-0. I mamy pewne prowadzenie. Zola. Przejęcie piłki, ale tracimy bramkę, jest 3-1. Gianfranco Zola w 31 minucie to daje bramkę rywalowi. Trzeba uważać, bo to jeszcze nie koniec spotkania. Zola. Zola. Gianfranco Zola dalej przy piłce. Seedorf. Pirlo. Seedorf. Cierpliwe rozegranie akcji przez rywala. Zola. Kainz. Do Zoli. Zola. Jest 2-3. Robi się niebezpiecznie, już tylko jedna bramka przewagi naszego zespołu. Seedorf. Rywal dalej ma piłkę. O, i jest 3-3. Fatalnie. Jak można stracić tak szybko 3 bramki w jednej połowie? Dembele. Dembele do środka. Mbappé. Ben Yedder. Ben Yedder. Ben Yedder. I mamy 4-3. Znów wychodzimy na prowadzenie w tym spotkaniu. Ben Yedder daje nam prowadzenie. 47 minuta. Atak rywala. Zola. Zola, świetne uderzenie i jest 4-4. Zola jest w tym spotkaniu nie do powstrzymania.
Akcja na skrzydle. Pirlo. Zola. Przejmujemy piłkę, ale ją tracimy natychmiastowo. I to będzie bramka, jak sądzę. Nie ma bramki. Jeszcze szansa i jest 5-4 dla rywala. Rafael Guerreiro w 68 minucie na 5-4. A prowadziliśmy w tym spotkaniu 3-0. Petit. Ben Yedder. Mbappé! Mbappé! Mamy wyrównanie! 5-5, 77 minuta. 5-5. Jeszcze mamy szansę nawet na zwycięstwo w tym spotkaniu. Zola. Kainz. Zola. Brawo Ferdinand. Wreszcie powstrzymuje tego Zolę. Dembele. Ale niezbyt długo mieliśmy piłkę przy nodze. I kontra rywala. Świetnie Ferdinand, ale znów ją traci. Zola, Zola. 6-5. Kainz. Akcja rywala. Seedorf. Pirlo. Zola.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes time.
Zola. Zola. 7-5. Co za wynik. Gianfranco Zola jest w tym meczu nie do powstrzymania. 90 minuta. 7-5. Ben Yedder jeszcze miał szansę, ale nie wyszło. I bramka samobójcza. <laughs> Chociaż i tak ona nic nie daje. Niestety i tak porażkę.
I koniec. Przegrywamy 7-6. Podsumowując debiut naszego nowego zespołu, muszę przyznać, że ten zespół ma potencjał na wbijanie wysokich rang, ale na przykład takie sytuacje jak w ostatnim spotkaniu, gdzie prowadziliśmy 3-0, a potem przegraliśmy cały mecz 7-6, nie są zadowalające. No ale trudno. Trzeba grać dalej i zobaczymy, co z tego będzie. Na koniec odcinka jeszcze odbierzmy tego player picka za te 10 zwycięstw. I zobaczmy, co będziemy mieli. Tak szczerze to jeśli chodzi o tych zawodników, to nikt tu nie jest za bardzo ciekawy, ale wybieramy Maguire'a. Dobra, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie pozytywną ocenę pod filmem, jeśli film się spodobał. Ja się z wami żegnam. Nara.